Taką zajawką, którą chciałbym dzisiaj Wam przedstawić, jest użycie API Management w takim modelu hybrydowym. Czym jest API Management? Mówię o tym dlatego, że jest to usługa, która bardzo często ostatnio mi się przytrafia, jeżeli chodzi o wdrożenia. Cała masa firm, szczególnie dużych firm, chciałaby wystawiać swoje API gdzieś tam wewnętrzne do zewnętrznego świata, czyli do jakichś urządzeń, do stron, do aplikacji mobilnych, dla swoich zewnętrznych kontrahentów. I standardowy problem, który się pojawia, to są z jednej strony ci, którzy publikują, czyli wewnętrzni nasi pracownicy, chcieliby zabezpieczyć API, mieć jakąś wspólną fasadę, monitoring, wspólne, że tak powiem, rozliczanie, monetyzację. Z drugiej strony są deweloperzy, czy to zewnętrzni, czy wewnętrzni, oni by chcieli poznać te API, czy tę dokumentację, wypróbować je i tak dalej. No i idea sama jakby jest jasna. W Azure jest API Management, w Google to jest Apigee, w AWS-ie jest również API Gateway. Są też modele, które możemy jakby postawić w oparciu o on-premisy, czy też OS open source'a. Idea jest prosta, ja się głównie zajmuję Azurem i tutaj się pojawia zasadniczo pytanie w dużych przedsiębiorstwach, jak to sieciowo pozabezpieczać? No i sytuacja jest teraz taka, że mamy tutaj w centrale, czyli mamy tego Azura, gdzie tego API Management wdrażamy. Po lewej mamy jakąś tam inną chmurę, być może jest to jakiś multi-cloud setup w naszym przypadku. No i po prawej na górze mamy naszą organizację, nasze przedsiębiorstwo i jakieś tam, nie wiem, sajty, fabryki i tak dalej. No i teraz wdrażając tak klasycznie API Management, można go zintegrować z siecią wirtualną. No i ten nasz API Management, zarówno tą wersję jakby dla deweloperów, czyli tak jakby portal z dokumentacją, jak też możliwości publikacji naszych API, jak też samą bramę, i to jest tutaj u mnie na diagramie narysowane jako takie drzwiczki, czyli gdzie te API tak naprawdę się wołają, one są w chmurze. No i w związku z tym, że mamy integrację z jakimś VPN-em, czy jakimś dedykowanym łączem położonym pomiędzy naszą organizacją a chmurą, ten nasz API Management po tym łączu może sobie sięgać, czy to do innej chmury, czy to do naszej organizacji, czy to też do fabryki. Natomiast to stanowi pewien problem pod względem takim, powiedziałbym, networkingowo-routingowym, czyli tutaj mamy połączenie, no ale co by się stało, gdyby na przykład nasz użytkownik w firmie chciał zawołać to API, które stoi obok niego? No niestety to będzie tak, że będzie szło do środka, czyli do chmury i później będzie wracało. Tak samo tutaj jakieś urządzonko będzie musiało przeskakiwać przez środek. No i rozwiązaniem na to jest Distributed API Management, czyli takie rozproszone, czyli jest tak zwany Self-Hosted Gateway. I taki podobny patent również znajdziecie w Azure, jak i w Apigee, który jest dość takim mocnym konkurentem, jeżeli chodzi o Azura.
Pomysł polega na tym, że te gatewaye jesteśmy w stanie sobie wdrożyć lokalnie, w oparciu o na przykład kontenery dockerowe, w oparciu o Kubernetesa. No i w związku z tym, że one działają lokalnie, to ten ruch sieciowy no, wygląda zupełnie inaczej. Czyli po pierwsze ci zewnętrzni kontrahenci oczywiście mogą do nas wpadać do tej chmury, tak jakby do centrali, ale mogą też przez nasze jakieś urządzenia sieciowe, jakieś, nie wiem, firewalle, zabezpieczenia, wchodzić bezpośrednio do tamtej chmury, bezpośrednio do fabryki, bezpośrednio do naszego private data center chociażby. I podobnie wewnętrznie ten ruch będzie wykonywany, czyli zamiast sięgać tak troszkę na okrętkę z tego naszego komputera do tego API, będziemy mogli wykorzystywać te lokalne nasze bramy, które są porozpraszane w różnych miejscach. Przy okazji mamy cały czas centralę, która monitoruje, zbiera, loguje i rekonfiguruje, czyli nasi, że tak powiem, administratorzy publikują nowe API, ustawiają je tutaj, natomiast te bramki, jak widać, przerwaną linią podciągają sobie tylko konfigi. No i generalnie to w dużym uproszczeniu to, co bym chciał pokazać, czyli przedstawić Wam taką opcję, że w API Management i w tych rozwiązaniach API Gatewayowych istnieje możliwość zrobienia takiej hybrydy w dwóch różnych modelach. Natomiast oczywiście, jak to zawsze, mamy dwa różne podejścia i te dwa różne podejścia będą nam stanowiły, będą miały plusy i minusy. Plusem oczywiście tego po stronie tego jednostkowego, czyli centralnego wdrożenia, że to wszystko dostawca chmurowy będzie nam opędzał, mamy SLA, nie musimy się tym przejmować. Natomiast w przypadku, gdy robimy self-hosted, musimy zapewnić infrastrukturę pod to i utrzymanie pod tą infrastrukturą. Z drugiej strony spełniamy najwyższe latency, mamy security, mamy compliance, mamy, że tak powiem, zgodność i kontrolę nad tym, co się dzieje lokalnie. Ten ruch nie wychodzi na zewnątrz. No tyle, to taka krótka zajawka, 5 minut. Monika, wracam do Ciebie. No i jeżeli są jakieś pytania, to ja chętnie na nie będę odpowiadał.
<laughs> Faktycznie, Marek, poszło Ci bardzo szybko.
Było szybko?
<laughs> Nawet ja nie Tak, jak najbardziej.
No miało być 5 minut.
Natomiast jak wygląda kwestia zabezpieczenia sieciowego API managementu? Chodzi mi wejście, wyjście.
Tak, no to w zależności od tego, czy mamy tę centralę, czy też te self-hosted gateway rozproszone w różnych miejscach, tutaj mamy różne, że tak powiem, podejścia do tej kontroli, czyli chmurowo musimy to opędzić za pomocą elementów chmurowych, czyli mamy wejście, wyjście chmurowe, jakiś Azure Firewall na przykład, czy jakieś dedykowane urządzenia sieciowe. Natomiast kiedy mamy tego gatewaya lokalnie, gdzieś tam u siebie w serwerowni, no to tak naprawdę hulaj dusza, to co macie wdrożone w organizacji, no to to będzie ten element, który będzie używany do zabezpieczania całości. Nie? Także tutaj dużo mamy, że tak powiem, możliwości, powiedziałbym, konfiguracyjnych i zabezpieczenia.